Serdecznie w The Binding of Isaac Rebirth. Kim gramy? Isaaciem? Nie. Magdalena? Nie. Kane? Nie. Judasz? Nie. Znak, znak, znak zapytania A K Blue Baby? Nie. Eve? W życiu. Samson? E. Lazar Lazarus? Eden! Edenem sobie zagramy. Chociaż mówię randomem, random też jest dobrą postacią. Dobra, więc tak. Dwa ataku. Kurwa, słabo. Dobra. Szybko, oduj, oduj! Trz, pięknie, tak, operacja. Ale mam kolce na głowie zarąbiste, ciekawe czego to jest. Boże. Ten mały Lil Br- Little Brimstone to będzie większość roboty za mnie robić. Ile ja mam serc? No, zaryzykujemy. Aha, miałem niebieskie serce, zajebiście. Matko, się przestraszyłem. Dobra. Toxic Aura Tears. No, wolałbym Sedonion. Ale ja mam pysk teraz. Ale śmieszne. Strzelam ustami, nie ten. Strzelam łzami z ust. O, dobrze. Widzę zastosowanie dla mojego malutkiego Brimstone'a. Strzelaj! Strzelaj! O, było blisko. Strzelaj. I udało się. <gasps> I Steven, czyli damage up. I to taki solidny damage up, więc bardzo się cieszę. Dajcie mi chwilę, ja się napiję mojego niezdrowego Nesty. Dobra. Dwa czerwone serca, oczywiście idziemy. I wracamy. Okej, co my tu mamy? Okej. Mamy klucz? Nie mamy. Mamy jednak. Więc idziemy. Curse of the Un... Od, od Mushroom. Bardzo fajny itemy. Polecam. cztery na cztery. Spacja! No! Ładnie wyhaczyło, powiem szczerze. Weźmiemy sobie bateryjkę. Bo nigdy nie wiadomo, kiedy nadejdzie boss room. Nie jest taki zły ten item, powiem szczerze. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Lovers! Ej, ło, mam przenikanie przez te. Ale dobrze. Zarąbiście wręcz. Jestem w stanie powiedzieć. No i jest nasz boss room. Z monstrum, no dobra. No to mamy pozytywne... Mam pozytywne widzenie przyszłości i negatywne. Pozytywne jest takie, że Deal with the Devil będzie na osiemdziesiąt procent na mój gust. A złe jest takie, że... Że... O Boże. Że nie wiem, co to jest. Dobra, czy gramy w ślepo, czy kupujemy kota w worku? Kupujemy. Rotten Baby, gówno. We need to go deeper. O Boże, jakie gówno. No nic. Kto nie ryzykuje, ten nie zyskuje, nieprawdaż? Idziemy w dół. Mamy jedno serce, spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą. Curse of the Lost. Okej. Nie widzimy mapy naszej. Niestety. Kochanej. Bomba! Ratuj się! Kto może? Dobra. Tu! Yeah! Tu! O! Dobrze. Piękne zagranie z moimi... <gasps> Uuu. Aż mi serce stanęło.
Dobra. Okej. Na razie easy. Mógłbym tylko szybciej strzelać. I mieć dłuższy range, bo to jakbym... O Boże. Okej. Co mi piszczy w uchu? Piski! Siostrą. Okej, dwie bomby, kluczyk. E, pieniądz. O matko. Może trafię kogoś. Eee. Nadzieja umiera ostatnia jednak, jak się mówi, nie? Pójdziemy sobie w prawo. Jakby co spo... O kurde. Jakby co spokojnie. Moja nawigacja mm, w głowie jest niezawodna, więc na pewno się nie zgubimy. Noż, nie umiesz ustrzelić jednego wampira. Nietoperza, wampira. Wampiro też, nieważne. Tego, ziutka co lata. O, kluczyk, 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 kluczyk i sklep. Zdecydowanie. Wezmę. I... Pilsa weźmiemy? Z Tears Upem? Myślicie? Weźmiemy? Pewnie, na pewno Tears Up jest. Okej, mamy kluczyk, trzy klucze. Mam nadzieję, że po drodze do Gold Room będą się cofać. Chyba że jesteśmy leniwi i nie pójdziemy. Ale w tej grze nie wypada pomijać Gold Roomów. Nienawidzę tych ziutków, bo one pociski wstrzeliwują parabolicznie. Ale zaułek. Ogromny. Tutaj mamy boss room. Dobra, naładujemy Brimstone'a i... Yeah! Dobrze. Okej. Najpierw się pobijemy z bossem. Ale siana. Ja nie mogę, ustawiony do końca życia jestem. Jestem bogaty jak dycha. Okej. Strzelaj. Jaki on strzela? Tak, dobra. Strzelaj, dziecko. Bez ostrzeżenia. I jest! Dobrze. Idę, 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 idę. Fuck. Dobra, nie chcę mi się tu kurde gubić po tym, bo to zajmie całą wieczność już. Przeżyjemy ten. A załóżmy, że w Goldroomie był kamikadze. No, pięknie. No pewnie, kurde. Ważne, że nie umarłem jeszcze. Najważniejsze. Co my tu mamy? Ognisko. Zabiłem. Było niebezpieczne, ale zabiłem. O, to miało nie żyć. Okej, te zginęły. Umarły nawet mogę powiedzieć. Okej, no to jest nieciekawe. Dzidzia, chodź ze mną tutaj. Okej, gdzie one idą?
Fajnie, ty, to dziecko jest zerem. Polecam, polecam Little Brimstone. Lil Brimstone. dziesięć na dziesięć. Naprawdę dziesięć na dziesięć. O, moje plecy. O. Dobra. No. Otwieraj pyska. No dobra, już, no, nie strzelam do ciebie. Dawaj buzi. Dawaj buzi. Dobrze. Co my tu mamy? Kill off! Mój wymarzony item. Oj! <laughs> Bym poszedł. A, z... Lepiej wybrać mniejsze gówno. Tak mogę to nazwać. Okej. Okay. Dobra. Dobra, trzeba zrobić tak. Tu i tu. Ale taktyka! Ło. O, jeszcze sklepik przed nami czeka. Znaczy pod nami. I co mamy, co mamy, co mamy? Uuu. Eee, raczej nie widzę siebie z dużą ilością pustych, tudzież pełnych czerwonych serc, więc nie biorę, nie biorę słoika, do którego można... Wow, jakbym nie kupił tego serca, to bym zginął. Do którego można chować czerwone serca i klikając spację uzupełniać puste swoje czerwone serca. No. Jak nie jedno dziecko, to drugie go ubije. Gurdy! Trzeba uważać, bo to jest bardzo niepozorny przeciwnik. Mimo że nie rusza się z miejsca, może nam nakopać. Ma tyle otworów. Dobrze. Teraz Nine Lives i Pact. Albo Bandage. No, też może być. Co my tu mamy już? Czyżby to było Death's One? Necropolis One, tudzież? Tak, to już to. O, fuck. Dobra. Nie, o, fajnie. Okej, co my tu mamy? Te ziutki. O kurde. To mnie zaskoczyły. Niczym hiszpańska inkwizycja. Lecimy w prawo, lecimy, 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 lecimy. O bo, nie lubię. Nie lubię też mojego range'a. Ostatnio nic dobrze nie idzie. O, jest czerwone serce. To dobrze poszło akurat. O matko, berwegnic. No proszę, jednak nie. Okej. Zrobimy taki myk. Szybko uciekniemy. I pewnie żadnej czaszki nie rozwalimy. Ciul. A proszę jednak. Uciekaj! Dobrze. Trzej. Dobrze, jeszcze jedno takie mamy. Tak, tu jest. Ale niech się ustawi. Ale niech się ustawi. No, właśnie o to chodziło. To kolejny wielki zaułek, no patrzcie, no. Oj, oj, oj.
Dobrze. Najważniejsze to wyczuć moment. Ej, nie wiem, po co mi Magician, kiedy mam tak... Kurde, taki zasięg łez, że... No nie, kolce! Zdradliwe... Zdradliwe kolce! Zraniły mnie, nie będzie Deal with the Devil. No mówię. Ale dobrze. Znaleźliśmy Magic Mushroom. O, ale mi się ręka odcinała od tego, od stolika. E, chwilę. Ja tu mam magiczny magiczny, który mi humor poprawi. Fajnie. Już się czuję lepiej. O matko, znowu one. A, zgadnijcie, co się stało. Tak, padły mi głośniki. Znowu. Nie wiem, czy je dać na gwarancję, czy co. O, fuck. Uuu. <laughs> Strzelam pieniędzmi. No nie, mam cię. Kurde. Nie denerwuj. Jedna w dodatku tylko. Mało expa. Ej, mój pieniądz! Nie ma. Dobra, co tu mamy, co tu mamy? Yy, pis wezmę. Czyli mamy cztery różne shoty. Shot jeden. Range up. Pięknie. Speed down. Dupa. I can see forever. Średnio. Tears up. Lemon party! <laughs> Zrobiliście. Tu rozwaliłem, dużo siana wpadało, a jednak nie. Ta kupa nie miała nic do ukrycia. Niestety. Oj, jakby miała. Grzebiesz w gównie, a tam <laughs> pięć centów. <laughs> O matko, teraz sobie uświadomiłem. Albo serce. To okej. Okay. Jest, tak, speed range, speed range. O, ciekawe, jaki mam zasięg. Jakie szaleństwo. A. Nawet jesteś na linii. Nieważne, przegram. Kurde, kiedyś te głośniki się naprawiały, jak się w niej uderzyło pięścią. Nie, lepiej poczekać. Mi się nigdzie nie śpieszy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra. W dół. Czy pójdziemy do kolczastego rumu? Tam, myślę, że tam. Warto było? Warto. Daw dawno nie widziałem, jak wygląda ta bomba, co wybucha. Jak blisko ciebie podejdzie. Nie, która wybucha po jakimś czasie. Jest samo naprowadzona. Serduszko. No i te ziutki to. Easy. I pięć centów. Kurde, ale tego siana się wala po tej piwnicy. Normalnie, nie wiem. Wszystko można za to kupić. Słoik, wszystko.
Już zapomniałem o tym. Tak, myślałem, że w tym pomieszczeniu, w tych wielkich pomieszczeniach zawsze są sekrety. Uuu, ile my zagramy na tym? Hmm, chyba tyle. <laughs> Chciałem do dwudziestu pieniążków. Znaczy cztery razy, żeby dwadzieścia stało. A tu tak. W dół. Down, down, down. Du, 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 du. And it burn, burn, burn. Du, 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 du. Du, du, du. Burn, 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 du, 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 du. I teraz jak coś wypadnie. Klucz! Ać! Uciekliśmy? No, jakiś szalony pokój normalnie. dwadzieścia dwadzieścia. Ej, fajne! Patrzcie, jak strzelamy śmiesznie. Teraz w tych okularach to może minimalnie mnie przypominać. A nie, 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 wróć, ja mam czarne włosy. Ja mam czarne włosy. I ładniejsze. Tak. Ładniejsze czarne włosy. Szybko, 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 szybko. Dobra, teraz tutaj. Flanka, flanka, flankujemy, flankujemy, chłopaki, pomocy. O! Dobrze, udało się. Trzy pokoje. To nie wiem, co robi. To wezmę. To wezmę. I wpłacę dla ubogich. Okej. Czy ja chcę już trzepać matkę? O Boże. Czy ja chcę już zabić matkę? <laughs> To lepiej brzmi w sumie. Tak, chcę już bić matkę. Mamcia! Pokazuj pyska. No, dobrze. Pokaż swoją nóżkę, to ci podwiozę, kurde. Haja! O, o, karate! Haja! <laughs> O Boże. Eee. O, no, gdzie my sobie pójdziemy? Aj, Blue Baby, czy the lamp? Baby, czy the lamp? Najpierw sprawdzimy, jakie mamy itemki. Okej. Jeden jest dobry. Mm. Nie no, to same słabe. Okej. Biorąc pod uwagę, że mamy kulę, która może mi odkryć całą mapę w The Dark Room, to pójdziemy na The Lamba. Eee, według mnie. Będzie lepszy wybór. Będzie trochę ciężej. Mamy Uter One. Już myślałem, że mi znowu mikro padło. E, mikro. Głośniczek. O, jak? Impossible! Dobra, padło. Mapa. Tak, mamy małego bossa i dużego bossa. Na małego bossa też sobie pójdziemy. Kim jesteś? Gelaton. Jak zostawi H P... A, i teraz Charmery. O, yeah! Tak jest. Mój ziomek. Idziemy w górę.
Dajcie mojego pisa. Lemon Party never killed nobody. Owa. Okej. Dawaj niebieskie serce. Nie! To nie tak miało wyglądać. F F S. Dobra, żółty pil. Nie, on sobie to nic nie robi. O, nie strzelać w niego, będzie strzelać. Stój, bo... No dawaj, no, gdzie masz głowę? No, teraz może? Teraz? No nie celuję na ciebie. O, jesteś. O, może być. dwadzieścia cztery bomby. To jest dużo. Kluczyk jeszcze. Fajnie. O, Gurdy! Dawno z nim nie walczyłem. A zapomniałem, że on ma te. O Boże, tu by się latanie przydało. Ale skubany ma. O, dobra, drugi raz nam się udało uniknąć. O, też nie. Jak trafi mnie raz kolcami, to... Nie! Zabiłem go, kurwa! Jeszcze buduję the Devil! No nie, naprawdę. Nie wiem, czy w ogóle jest jakiś sposób, żeby uniknąć e, kolców, które spawnują potworki. On spawnuje? Chyba tylko on w sumie. Nie kojarzę innego. No ale w każdym bądź razie, no. Goodbye, Cruel World, Xoxo, e, Eden. No nic, no. Plany były dobre, itemy nie były złe. Mm. No trudno. Plan był dobry, wykonawca był chujowy. Dobra, to będzie na tyle. Niestety nie udało nam się dojść nawet do serca matki. Pierwszy raz mi się to zdarzyło w sumie. I ta smutna muzyka. Pierwszy raz nie udało mi się dojść do serca matki. Jestem zdruzgotany i w ogóle dobra, trudno. <laughs> Następnym razem nam się na sto procent uda. Ja się z wami żegnam serdecznie. Do następnego odcinka z Don't Starve'a, czy też The Binding of Isaac. Zobaczymy. Pa!